A przed nami kolejna zmiana organizacji ruchu w ramach Dąbrowskiej Rewolucji Drogowej. Tym razem okolica skrzyżowania koło Merkurego. Jadę ulicą Królowej Jadwigi, dojeżdżam do ronda koło Merkurego. Zwróćcie uwagę, w poziomie jezdni mamy tutaj przejście dla pieszych. Co za tym idzie, jest zamknięte przejście podziemne tutaj. To przejście podziemne, które jest tutaj. Ja sobie tutaj zawrócę i zajmuję lewy pas, wszystko fajnie. I zwróćmy tutaj na jedną rzecz uwagę. Tutaj mamy tak naprawdę wyłączony z ruchu całkowicie skrajny lewy pas. Na tym odcinku od ronda w kierunku Gołonoga. Pasy na rondzie poprowadzone są pas prawy do pasa prawego, pas lewy do pasa środkowego. Tutaj na ten odcinek w kierunku Gołonoga. No a taka zmiana organizacji ruchu wymusza również na tych jadących od Alei Róż pewnego rodzaju zmianę swoich zachowań, bo dotychczas prawie bezkolizyjnie tutaj jechaliśmy. Tymczasem, jeżeli od lewej strony będziemy widzieć, że jadą pojazdy, to zwróćcie uwagę, one od razu wjeżdżają w prawy pas, więc tutaj na bank trzeba się wtedy zatrzymać i ustąpić pierwszeństwa tym, którzy jadą z ronda. Dotychczas mało kto tak naprawdę wjeżdżał szeroko do pasa prawego, dlatego prawie jeździliśmy bezkolizyjnie. Największa zmiana chyba jest w tym miejscu dla jadących od centrum w kierunku Gołonoga. Tutaj jeszcze na wysokości kościoła ZUS-u w zasadzie tego nie odczuwamy. Tutaj jakieś mogą być pojedyncze wyłączenia pasa ruchu. Oznakowanie mamy jak dotychczas. I jadę sobie prawym pasem w kierunku Gołonoga. I tutaj już muszę tak naprawdę bardzo uważać, bo o ile sam wjazd do ronda jeszcze jest taki, jak jeszcze był dotychczas, tak tutaj już zjeżdżając, zobaczcie, od razu zjeżdżam do prawego pasa. Pamiętajmy o tym, zwracajmy na to uwagę, aby nie jeździć tutaj na pamięć, szczególnie ci na pasie prawym, żeby nie wjeżdżali w sposób niekontrolowany w pas lewy, tak jak to wjeżdżało się dotychczas, bo może się okazać, że tam będzie jechał inny pojazd i staniecie się po prostu sprawcą kolizji.
Natomiast w zasadzie nie zmienia się tutaj nic dla podróżujących od strony Gołonoga do centrum przez Reden. Czy to nie tylko w kierunku centrum, bo również dla tych jadących w kierunku Sosnowca. Tutaj wszystko to, co było dotychczas, jest zachowane, czyli w kierunku centrum jadę tutaj pasem bezkolizyjnym, więc w żaden sposób tego, że praca po drugiej stronie jakakolwiek jest wykonywana, nie odczuwam.